Wincenty Kosiakiewicz. Bawełna. Petersburg nakładem księgarni K. Grendyszyńskiego, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty rok. Trzynaście. Ułożyli się nazajutrz ze Steinem co do rozłożenia czekającej ich pracy. Stein miał likwidację interesu prowadzić i ściągnąć należności. Julian zająć się podniesieniem asekuracyjnej sumy. Jakoż nie zwłócząc tego dnia wyjechał z Łodzi południowym pociągiem. Łódź ciągnie się właściwie do Koluszek. Na tej odnodze i na tej stacji spotyka się te same łódzkie typy milionerów, którzy każą sobie do pociągu osobne przypinać wagony, bogatych fabrykantów i kupców jadących za granicę lub do Warszawy użyć życia, komiwojażerów, którzy wszystkich znają, techników, robotników, Żydów, ten sam tłum, różnorodny pod każdym względem, z którego składa się surowa jeszcze nieprzetopiona na jakiś choć mniej więcej jednolity społeczny aliasz Łódź. Dopiero w wielkiej sali pasażerskiej stacji Koluszki, przy gęstych odgłosach kolejowych dzwonków, na wielkiej drodze rozstajnej wszystko to miesza się ze szerszym światem i w nim traci swoje łódzkie odrębności. Do Koluszek przyjechał Julian w przedziale drugiej klasy z jakimiś dwoma Niemcami, których nie znał. Był więc jakby samotnym, a gwar rozmowy, której się nie przysłuchiwał, nie przeszkadzał mu zatopić się w myślach. W życiu jego teraz nastąpił pewien zwrot, nad którym zresztą namysł był nawet obowiązującą rzeczą. Pozbywa się oto wspólnika, który był utrapieniem jego życia, wychodzi ze spółki z sumką zarobionych pieniędzy, wprawdzie biedniejszy skutkiem zastoju niż był przed kilku laty, ale mający w każdym razie przy swojej specjalności wcale potężne środki do istnienia. Warto się więc zastanowić, co teraz począć. Więcej jednak zastanowienia godną rzeczą wydała mu się sprawa, co się w nim działa. Chciał odejść od tej roboty, co wrzała mimo ogólnego zastoju łódzkiego w jego sercu i nie był w stanie. Wrażenia, niepokoje i zajęcia dni ostatnich, zabierając jego świadomość, dawały mu to ukontentowanie, że go od niepokojów własnego serca odciągają. Ale ledwie chwilę wolną miał, zaraz wychodziło zeń coś, co jakby na tę chwilę wolną czyhało i pytało go, jakże, co teraz będzie? On zaś już widział jasno, że ma do czynienia nie z przyjemnym poruszeniem duszy, ani ze zwykłą męską słabością, ani przelotnym kaprysem serca, ale po prostu z miłością. Pragnął więc, marzył, wzdychał i walczył, żałował, ubolewał nad sobą. Czy ja mogę? Czy ja powinienem? Co będzie za lat dziesięć?
I tak chodził w kole na decyzję, nie będąc w stanie się zdobyć. Taki dojechał do Koluszek. Tu spotkał się z wychodzącym z wagonu znajomym kupcem Perlsteinem. Pan dokąd? Zaczepił go Perlstein. Do Warszawy. A ja do Piotrkowa. Julian głową skłonił. Ale wiesz pan, Krotman tym pociągiem jedzie. Julian znowu jakiś obojętny znak zrobił zamiast odpowiedzi. Krotman jedzie, była to dla łódzkiego człowieka wiadomość pierwszorzędnego znaczenia. Pan pewno po asekuracyjkę, rzekł Perlstein. Tak. Perlstein zrobił grymas na wpół poufały, a wpół złośliwy. No, no, udało się wam powinszować. Mina tak wiele do tych słów dopowiadała, że Julian jak ukłuty cofnął się o krok. Co pan przez to rozumiesz? Co ja mam rozumieć? To, co i pan także rozumie. To znaczyć ma, że ja sam spaliłem swoją fabrykę? Pan to mówisz takie rzeczy, pan je insynuujesz. Ajaj, jaki pan jest gorący, rzekł Perlstein, trochę przestraszony tem otwartym i ostrym postawieniem tak delikatnej materii. Ale po chwili uspokoił się i odzyskawszy pewność siebie, rzekł: ja tylko chciałem powiedzieć, że przecie jak kto nie chce mieć pożaru u siebie, no to go nie ma. I zadowolony, że puścił tę zatrutą strzałę w odwet za chwilowe uczucie przestrachu, jakiego go nabawił Julian, dodał pośpiesznie: no, do widzenia kochanemu panu, i oddalił się. Obeznany w Łodzi z arogancją takich kupców jak Perlstein, Julian niewiele sobie robił z tego epizodu. Ale zaraz potem nastąpił drugi, który go wzburzył całego. Podchodząc do bufetu, spotkał się z Krotmanem. Poznali się przed kilku laty i Krotman, człowiek w ogóle dość grzeczny, zapamiętał i wyróżniał go nawet. Przy spotkaniu się zawsze rozmawiał z nim dość poufale, zawsze pytał go o interesy i było widocznem, że ma do niego przychylność, która prowadzi do sympatii. Kański radził Julianowi, aby złożył Krotmanowi wizytę, ale Julian uważał to za snobizm. Może ci się Krotman jeszcze bardzo przydać, robił uwagę Kański. Zapewnie, odpowiedział Julian, ale mogę się też i obejść bez niego, tego rodzaju zaś asekuracja nie leży w moim stylu. I pozostawił swój stosunek z Krotmanem na tej stopie, na jakiej łódzki książę go utrzymywał, nic dla posunięcia go nie czyniąc. Jak zwykle taki teraz ukłonił się Krotmanowi grzecznie, ale bez śladu uniżoności. Ale Krotman nie odpowiedział dziś na ten ukłon, tak jak to odpowiadał zwykle. Podniósł rękę do kapelusza i ledwie dotknął ronda, spuścił ją, po czem odwrócił się zaraz, jakby uniknąć chciał przystąpienia Rumińskiego.
Innym razem Julian, który na tym punkcie żadnej nie posiadł drażliwości, ledwie by uwagę na to do zbytku chłodne powitanie zwrócił i niewątpliwie przypisałby je zajęciu Krotmana, zapomnieniu, czemukolwiek bądź. Ale że ono nastąpiło tak bezpośrednio po rozmowie z Perlsteinem, uczuł się jakby uderzonym. Usiadł zaraz na krześle i zastanowił się. I od razu stanął naprzeciw podejrzenia, które oblało go całego jakby warem, a potem zmroziło jakby lodem. Co? Więc to może Stein spalił fabrykę? Przez kilka chwil nic nie myślał, nic zupełnie. Miał w głowie pustkę całkowitą, taką, jakiej nie ma się nigdy na jawie. A potem stanęła mu w myśli hańba. Nawet już się nie zastanawiał, o ile podejrzenie było słusznem, o ile miało szansę prawdopodobieństwa. Czuł, że ta opinia jak o łotrze o nim mówi. To przywitanie Krotmana takie miało znaczenie. Uważałem cię za wyjątkowego, uczciwego człowieka, a tymczasem okazało się, że ty jesteś taki sam lodzermensch, jak i inni. Hańba, pomyślał Julian. I ta hańba palić go poczęła. Pomyślał o Steinie z jakimś uczuciem dzikiej nienawiści. Tak, on to zrobił, niewątpliwie. Inaczej być nie może. I dziwił się swojej naiwności dotychczasowej. Wszak ilekroć razy pożar wybuchał w fabryce człowieka zachwianego w interesie, nikt inny nie mówił inaczej, jak tylko ratuje się. A jego? Jego mieliby oszczędzać dlatego, że to on? Stein wyjechał wtedy. Tej nocy był nieobecnym, ale są to znane sztuki. Ten sposób stał się klasycznym w sztuce podpalania. Julian wstał. Wyjął bilet swój do Warszawy, przełamał go, rzucił na podłogę i podbiegł do kasy kolejowej. Do Łodzi. Jeden, drugiej klasy.